Bonjour, los misiaczkos. To ja, Szaniator.
Are you sure all of these men are incapacitated?
A to Batman Arkham Knight. I wkurzający jakiś niejaki Stag, co wygląda jak Joker.
Thank you. They, they were going to kill me.
Why?
Teraz ja cię zabiję.
What did you do?
Nothing. These animals came in and just started shooting.
They were collecting those cylinders.
Nimbus generators. A totally clean power cell technology we've been developing.
Where's Scarecrow?
He's on the second airship.
Did he have anyone with him?
Oh, you, you mean Barbara Gordon.
I think we both know she's probably dead, don't we, Bats?
Gdzie jest Stag? Co się tu odpindala? Okej. Mam wrażenie, że właśnie leję Staga do nieprzytomności.
Target is secured. We're bringing him to Ark two. Over.
Batman! No!
Quiet! Wave goodbye. That's the last time you'll see him.
Nie rozumiem. To oni mi wpierniczyli niby? Dzięki, Joker, za pomoc.
Nearly, Bats. I could feel you losing control there. A little more of that delicious fear gas, and it will be all over. For you.
Nuk. Nukleinowe? Dobra, mamy to. Przerażenie nuklearne, aż na Fallouta nabrałem ochoty. Oż ty gnoju.
Stagg's been taken to Scarecrow on the second airship, but it's protected by gun turrets.
Bear with me a moment, sir. Right. The schematics show a security terminal in the research laboratory towards the rear of your current vessel. You should be able to disable the turrets from there.
Eee, to gdzie mam iść? Tu?
These access points are programmed to only recognize Stagg's voice.
Z tego nie zhakuję, tak? Tego też nie. A tam coś jest. Hmm. Ja tu nie mam jak wejść, tak? Tam jest niby trofeum człowieka zagadki. Ale nie mam tam jak wleźć. Och, well. Gdzieś tam mam iść, tylko jak ja się tam dostać? Niby tą tubą tak jakby, tak jakbym miał iść tutaj. Tylko że tutaj wszystko jest pozamykane. Hmm. Chwila, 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 chwila. A czy to jest gdzieś wejście do tuneli? Jakieś takieś? Nie mogę tego aktywować, nie mogę. Co to jest? Nie! Nie to chciałem.
Accessing the airship's stability from here is too dangerous. I could be crushed.
A to się nie przesuwa. No, mordo, no kurde. Wydaje mi się, że... Nie rozumiem. Tutaj nie ma żadnego połączenia. No ewidentnie muszę jakoś poprzesuwać te na dole cholerstwa. Bo one mnie gdzieś doprowadziły. A, i tutaj jest wejście, dobra. Czyli ja wejdę tędy. To taka za dziwna muzyka. Wejdę tędy, tutaj nie mogę przejść. I tutaj nie mogę przejść. Chwila, chwila, chwila. Czyli jak przejdę tędy, to już to mnie blokuje. Czyli to się musi poruszyć. To się niekoniecznie musi poruszyć. Aha, odwrotnie w ogóle robię, tak? Dobra, to sobie odsunęliśmy. Nie chcę nic mówić, ale to jest strasznie głupie. Tam jest jakieś dalej przejście, tak? Hmm. Też nie. To sobie zostawię.
Tutaj przejdę. Tutaj chyba nie przejdę, nie? Czy ja przez to przejdę? Pojęcia nie mam. Dobra, zobaczmy. Najwyżej mnie coś zmiażdży. O Jezu. Chodź tam, Batek.
Did you think you stopped me at Ace Chemicals, Batman?
Wow, serio.
You merely delayed the inevitable. Gotham is mine to do with as I please. And the same can be said of your friend. Poor little Barbara Gordon. Close your eyes. Can you see her? Cowering in the darkness, cursing the hero who failed her. She has become your weakness, your obsession, dragging you deeper into the abyss. I could have her killed right now. It would be cruel, sadistic, brutal. But I have other plans in store for both of you.
Jak ja mam przez to niby przejść? To mnie zmiażdży. Chyba że zrobię tak. I tak. I teraz zrobię tak. A tu zrobię tak. Nie w tę stronę? Nie w tę stronę. No. A zagadki człowieka, zagadki. Gdzie ja w ogóle jestem? Na każdym kroku zagadki człowieka, zagadki. To jest po prostu niesamowite. Czyli jak ja stanę tutaj, to teraz mogę zrobić... Kurde, no. Ja powinienem... Bo tego nie mogę przesunąć, tutaj niczego nie mogę przesunąć. No nie mogę. Ale sobie puzzle wymyślili po prostu z piekła rodem. Hmm. Nie w tę stronę oczywiście. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Ty się już nie ruszaj. Ty się teraz porusz.
I should stand clear of the containers before tilting the airship.
Dobrze, że on mi mówi. Dobra. No nie, przechyl, przechylaj. Dobra. O, to samo odjeżdża w ogóle. Super. Odjeżdżaj samo. <laughs> Dobra. No idziemy, idziemy, Batek. Przecież odjechało samo, no. Tam nie wiem co jest i mam to gdzieś. Ja chcę iść tutaj. Co za sukces. Mogę w to kliknąć? Nie mogę tego kliknąć. Dobra. To idziemy na górę. Tutaj jakiś pan biedny umarł. Tożsamość nieznana. Faktycznie z ciebie detektyw. Hakuj to. Wę, wę, węglowodany? Było D A. Węglowo... Węglowodan, dobra. Mamy to. Nie, tędy nie? Tędy? Aha, tędy, dobra. Liposukcja. Lizanie, a nie lip. Lip, dobra. Lipidy. Aha, wróciliśmy do punktu wyjścia po prostu. Super.
Look, about what happened down there, I wasn't <laughs> trying to kill you. I was trying to kill your mind. So, uh, we still pals? <laughs> Yeah, friends for life. Anyway, don't blame me. Blame Scarecrow and his patented Joker-liberating miracle tonic.
Jak ja mam tam dojść? Kurde molno. Nie widzę w ogóle tego przejścia, nie widzę tego, co mam w ogóle zrobić, tak jakby.
To pudło się nie rusza. O, dopiero teraz. A może tutaj jest wejście właśnie do tego? No. No nie. To jest to, którym ja wszedłem wcześniej po prostu. A tu? Co jest tutaj? To mi nic nie daje. Stąd wcześniej w ogóle przylazłem chyba, tak? To jest w ogóle zamknięte. No. Idziemy na pałę. Nie poszło. Co to był za dziwny dźwięk? O madre de Dios. Aha. Ale jestem durny. Ale jestem durny. No dawaj, wykop to.
You got a stowaway, gentlemen. Find him.
No way. Batman's not stupid enough to try and come up here. We're in a damn airship. If he comes in here, he's dead.
I need to get closer.
Don't get cocky. You are nothing compared to him. Make good use of that drone.
I've downloaded the codes. I can aim at the drone or its designated targets to turn it against them.
Checking on man down. Signal back.
A był wielokrotny cichy knockout przecież.
Come on, buddy, wake up.
I've lost the signal. Damn it.
Batman got over onto this airship.
The Knight was right.
He said he was coming this way.
He was right.
You think he's still here?
You bet your ass he is.
Ugh, I'm aching all over. Bringing drones wasn't such a good idea.
Dlaczego nie mogę zrobić im cichego nokautu?
Get on your feet! We're in trouble here! Deploy sentry guns! Pin him down! Now!
Nie rozumiem.
Sentry gun! What are you staring? Someone cover me. I'm checking our wounded. You need to wake up.
Picking up the signal again! What did he do this time?
Okej, gdzieś uciekniemy.
Where'd he go? He went this way!
O Jezu. No i dobra, no i poszło. Gorzej, lepiej, ale poszło.
Now that they're out of the way, I can use that console to disable the airship's defenses.
Jak ja nie znoszę skradania się.
Nice work, Batman, but come on, let's be honest. It's the new suit, right? Not the worn-out hero inside?
Bam. Bus? Super. Trochę rasistowski, ale spoko.
I should search the area for another stability terminal I can hack.
E, nie mówcie, że będę mógł zhakować tę biedną małpkę. Nie wiem, o co tutaj chodzi za bardzo. Dobra. I haksujemy.
Hmm. The weapon system controls are locked behind a scanner keyed to Stagg's fingerprints. Without a clean set of his prints, I'm locked out. Maybe the C C T V camera feed can help me. I should scan the footage to see if Stagg's hands touched any surfaces during the abduction. I might be able to reconstruct the full set of prints.
Hmm.
Stagg will have left a handprint on the floor there. I should check for other places he touched. There's more chance of getting a full set of prints.
Okej. Czegoś jeszcze tutaj dotykał? Nie, nie widzę, żeby czegoś tutaj dotykał. Za głową trzymał ręce, dobra. A co było dalej? Tak dostał w piernicz? Coś jeszcze? No, tutaj już pusto. Tutaj nim pierdyknął o podłogę i chyba nie tylko. Okej, powiększ. O, dotknąłeś łapą ziemi.
He touched the floor after he was thrown down the stairs. I should search for more prints.
No dobrze. Tutaj cię pierdyknęli. Dobra, powiększ to. O, dotknąłeś czegoś łapą.
He touched that railing when he steadied himself. I should find more prints to reconstruct a full set.
A tutaj? O, tutaj też rzucili nim o glebę.
This is no good. He isn't touching anything in this frame. Stagg left a handprint near the exit to the room. I know where Stagg left his prints.
Okej.
Now I just have to scan those locations.
Ale,
So, what's the deal here? Reconstructing a match using all these itty-bitty pieces? Oh, and speaking of itty-bitty pieces, what do you think they're going to do to Barbara?
ale błagam, mam nadzieję,
I've got an index fingerprint here. Three locations left to scan.
mam nadzieję, że yy, no gra mi to jakoś zaznaczy rozsądnie, bo jak nie, to yy, nie no, rozsądnie mi to zaznaczyli. Jak brak dowodów? Nie rób mi tego, gro.
I've completed reconstruction of Stagg's thumbprint. Two spots left to scan.
Okej, jeszcze dwa spoty. Chciałabyś się spocić w pocie reklamowym? Okej. Tutaj Ron się trzyma, trzyma łapkę fapkę na podłodze.
He left prints from his ring finger and little finger here. One site left.
Czekam na grę, która na przykład powie, że o, to już zeskanowałeś, nie wiem, trzy lokacje i w związku i znalazłeś wszystko, czego potrzebowałeś. Gdyby tutaj na przykład wszystkie odciski mi wreszcie dali, to bym po prostu mi szczęka opadła. Ale gdzie on jeszcze był? Kurde, jaka lokacja nam została? Tu? Nie. Tutaj go zrzucił ze biura, wywalił go z biurka, a tutaj, dobra.
I've got the full set. I should be able to access Stagg's computer system now.
Dobra, jeszcze zajrzymy do komputera i to będzie koniec tego odcinka.
So you're going to use a reconstruction of Staggy's handprint to access the computer. <laughs> Oh, that's genius, Bats, really.
Na konto randkowe.
Oh, I know. When you're done, let's hack his online dating profile.
I can't remotely disable the turrets on the other airship, but I can control the turrets on this ship.
A też Kubańcu.
That's the weapons dealt with. Scarecrow's next.
No dobrze, moi drodzy. I tym pozytywnym akcentem szukania odcisków i strzelania do wieżyczek zakończymy ten odcinek. Także dziękuję ślicznie za dzisiaj. Jeżeli wam się podobało, dajcie lajka, dajcie suba, napiszcie w komentarzu, co wam się podobało, co nie i do usłyszenia już wkrótce. Adios!